Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie na spotkaniu, które w swoim zamiarze, intencji ma pomóc w spotkaniu ze Słowem, przygotować do niego. Kościół rozważa tego dnia fragment z Ewangelii według świętego Łukasza z szóstego rozdziału, wiersze od dwunastego do dziewiętnastego. Poprośmy o Bożą pomoc. Ojcze, prosimy Cię, byś nam udzielił swojego ducha, światła, byśmy mogli rozumieć Twoje słowo. Otwórz je przed nami i otwórz nasze serca. Bądź z nami, Duchu Święty, wspomożycielu, pocieszycielu. Amen. Pewnego razu Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich dwunastu, których też nazwał apostołami: Szymona, któremu nadał imię Piotr, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swych chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia. A cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. Spotkałem takie zdanie, że święty Łukasz bardzo zwraca uwagę na temat modlitwy. Pokazuje nam przede wszystkim Jezusa, który się modli. Zapamiętał, zapisał, bo były orędzie Ewangelii jest mu przekazane. Zapisał właśnie tę zachętę Jezusa, żeby się modlić, żeby się modlić nieustannie. Wreszcie, jakby oprócz tych zachęt, czy takiego podkreślania roli modlitwy, pokazuje nam Jezusa, który się modli. I to jest właśnie ten moment. Bardzo mnie zatrzymuje, tak robi na mnie wrażenie ten obraz Jezusa, który całą noc trwał na modlitwie do Boga. Całą noc na modlitwie. Może mamy takie doświadczenie uczestnictwa w jakimś czuwaniu, albo mieliśmy takie szczególne powody, intencje, żeby, żeby trwać na modlitwie, trwać przy kimś i modlić się. Niezwykłe doświadczenie.
Przede wszystkim ten tekst pokazuje nam, że to jest możliwe, że to jest możliwe dla, dla Jezusa, dla, dla Jego ucznia, że można przeznaczyć noc na modlitwę. Na co ludzie przeznaczają czas, na co przeznaczają czas nocy? Często jest to jakieś doświadczenie zabawy, wesela, nie wiem, jakiejś dyskoteki. Są czasem organizowane takie akcje, że przez całą noc ogląda się filmy, reklamy, noc muzeów, czy jakieś inne, inne tematy, noc kościołów. Czas nocy jest na odpoczynek. Jezus świadomie rezygnuje z tego czasu, który jest mu potrzebny, jest człowiekiem jak my. Odczuwa zmęczenie, potrzebuje regeneracji. To wszystko jest ważne. Ale właśnie poświęca całą noc, trwał na modlitwie. Może spróbujmy ten obraz zachować w sercu, zatrzymać się przy nim, rozważać go, kontemplować Jezusa, który przez całą noc rozmawia, trwa, jest zjednoczony z Ojcem, jest przy nim. Niezwykle ważne, piękne, zachęta. Może ktoś z nas walczy o to, żeby, żeby obronić czas na modlitwę, że jedyny czas to jest właśnie jakiś późny wieczór, wczesny poranek. Może noce zostają tylko. Niech to będzie obraz, który będzie wracał tym, którzy nie mogą spać, dla których noc jest trudem. Trudno doczekać do rana. Może ten obraz będzie nam pomagał, będzie nas zachęcał do tego, żeby, żeby ten czas przeżywać jako czas modlitwy. Ale popatrzmy także, tak, druga, druga myśl, która wydaje się być tutaj obecna w zamyśle świętego Łukasza, jaki jest owoc modlitwy Jezusa. Ten owoc jest niezwykle obfity, rozlewa się szeroko. Pierwszym z nich jest wybór dwunastu. Każdy wybór, słyszałem jak ksiądz Krzysztof kiedyś mówił, został przemodlony na górze tej nocy. Że nikt z tych uczniów nie pojawia się przypadkowo, to nie jest wszystko jedno, kto zostanie wybrany. Jezus na modlitwie upewnił się, kogo wybrał Ojciec, kogo mu daje. Więc znamy imiona tych dwunastu. Ta lista kończy się także Judaszem. Może warto przypomnieć to, Że Judasz nie przychodzi do grona, nie jest wybrany przez Jezusa jako zdrajca, nie jest wybrany jako ten, kto musi zdradzić, jest wybrany jako uczeń, jako ten, komu, przed kim Jezus otwiera tajemnicę Królestwa. Ale tym zdrajcą, jak zapisał święty Łukasz, stał się, dokonuje się w jego sercu taki proces. Więc pierwszy owoc, wróćmy o, o krok do tyłu, to y, ta łaska, że z tej modlitwy rodzi się wybór, powołanie. Owocem modlitwy jest wybór ucznia. Jezus wybiera swoich uczniów. Jakoś ta myśl mi towarzyszyła dzisiaj przy modlitwie tym słowem, że to bardzo poruszające, kiedy dowiadujemy się o tym, że ktoś za nas się modli. Że kiedy podejmujemy chociażby jakąś posługę, czeka nas coś trudnego, zdawanie jakichś egzaminów, rozmowa o pracę, jest ktoś z bliskich, małżonek, rodzic, brat, siostra, albo ktoś, kogo możemy o to poprosić, kto się za mnie modli. Ty idź, a ja będę tam na adoracji, będę gdzieś trwał w twojej intencji. No niezwykle to jest, to jest piękny dar. Może y, y, przyjdzie nam to kiedyś do głowy, żeby właśnie w taki sposób pomagać, że nie będziemy mówić, że trzymam za ciebie kciuki, chociaż to jest pozytywne, tak? Ale że, że modlitwa to jest wołanie, a trzymanie kciuków to, to jakiś taki y, znak, nie, nie chrześcijański pewnie. Nie chcę tutaj y, toczyć sporu o to, ale, ale można zrobić więcej niż tylko trzymać kciuki, bolą, bolą te palce i tak dalej. Nie, nie dochodzi krążenie. Od wyboru dwunastu dalej święty Łukasz przechodzi do, do tego dużego poczetu uczniów, do których Jezus przychodzi. Liczny tłum Jego uczniów i jeszcze wielkie mnóstwo ludu. Do tych wszystkich Jezus przychodzi i do tych wszystkich ma jakieś słowo, ma jakąś łaskę. Owocuje ta noc modlitwy, noc, na której trwał Jezus przy Ojcu. Ludzie zewsząd, z południa i północy, Judejczycy albo Izraelici i ci, którzy są poganami, przychodzą do Niego. Oni Go szukają, a Jezus do nich wychodzi i daje im łaskę. Uzdrawia ich z chorób i wyrzuca złe duchy. Moc wychodzi od Niego i uzdrawia wszystkich. Owoc modlitwy Jezusa.
Chcę zaproponować takie pytanie, żebyśmy zatrzymali się przy modlitwie naszej osobistej, czyli przy naszym doświadczeniu i przy owocach modlitwy. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę to, że nasza modlitwa nie jest tylko naszym owocem naszego wysiłku. To prawda, jest łaską, ale czy dane mi jest widzieć owoc modlitwy? Może to są jakieś spotkania, może to jest jakieś słowo umocnienia, pociechy dla ludzi, których spotykamy. Może Pan Bóg daje jakąś łaskę jako odpowiedź na moją modlitwę. Nie dlatego, że jestem wyjątkowy, że jestem święty. Podzielę się z wami taką naszą y, rodzinną, y, troszkę anegdotą, trochę taką historią. Y, chodzi o taką modlitwę, prośby o pogodę. Y, zaczęło się to bardzo dawno temu, kiedy był remont dachu w naszym domu i pytaliśmy o to z bratem, w jaki sposób moglibyśmy się włączyć w ten remont. Wy się tam módlcie o pogodę. I prosiliśmy o pogodę. Pan Bóg dał rzeczywiście taki czas bez deszczu, bez burz, słoneczny, gorący. I tak po kilku dniach nastąpiła korekta tej prośby, żebyśmy się tak gorąco nie modlili, albo żebyśmy trochę chmury jeszcze tam załatwili, że to jest za gorąco, za ciepło. To, to był pierwszy taki, pierwsza taka sytuacja, ale muszę powiedzieć, że dla mnie to rozpoczęło taką drogę odkrywania, że Pan Bóg chce odpowiadać na tą prośbę i nierzadko to się potem modliłem po tym czasie z jakimiś wydarzeniami takimi szczególnymi, jak, jak zawarcie sakramentu małżeństwa jednego z moich braci, czy jakieś inne momenty, w których właśnie odpowiada Pan Bóg, daje to, co proszę. I to nie jest moja zasługa, ale podoba Mu się odpowiadać na modlitwę. Zwróćmy uwagę na to, kiedy modlitwa, jaką kierujemy do Boga, jest wysłuchana i spróbujmy odczytać, co mi Bóg przez to mówi, do czego mnie zaprasza, zachęca, może do tego, żebym wierzył w to, że modlitwa jest przyjęta, że ona owocuje. A może to zaproszenie, żebym prosił, bo Bóg chce dawać łaskę, ale szuka tego, kto będzie o nią prosił.
Podziękujmy za ten przykład Jezusa. Podziękujmy za modlitwę, której nas nauczono w naszych rodzinnych domach czy w jakichś miejscach, w których się formujemy. Prośmy o łaskę wytrwałości na modlitwie. A może poprosimy też o to, żeby mieć taką hojność w sercu, żeby ofiarować na modlitwę co jakiś czas nasz czas na odpoczynek, ofiarować na tą modlitwę, na to trwanie przy Bogu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem.